Ok, słuchaj, e, dzisiaj pokażę Ci, jak wstawić sobie tutaj obrazek na stronę. Wstawimy obrazek, przy okazji tego obrazka nauczę Cię, e, czym jest adresowanie względne i czym jest adresowanie bezwzględne. Czyli dzisiaj czas na małą lekcję H T M L pod tytułem wstawienia obrazka i adresowanie względne i bezwzględne. To jest dosyć ważne, e, i będzie dosyć ważne dla Ciebie w przyszłości. Po pierwsze muszę mieć obrazek. To tak jak mówiłem, na Open Clipart. Tak? I tutaj sobie szukam obrazka. Wstawię sobie na przykład jakąś strzałkę, czyli sobie piszę tutaj arrow. Tutaj, jak mówiłem, trochę wolno działa, no ale działa. Zaraz zmienię strzałkę. No i tą strzałkę wstawię tutaj na dół, po to, żeby w przyszłości tutaj wstawić jeszcze zapis na listę mailingową potem wideo. Ok, mam strzałkę, starczy mi w takiej wielkości, to czerwoną sobie ściągnę. Klikam prawym przyciskiem myszy, klikam zapisz obrazek. Zapiszę go sobie w katalogu, który miałem, popatrz, miałem D, komp, D, katalog D, dysk D, katalog P jeden, strona jeden, zapiszę go sobie, nazwę go sobie strzałka, strzałka, pamiętaj, polskich liter nie używam na serwerze. Plik ma rozszerzenie P N G. P N G to jeden z formatów obrazków, który ma przeźroczyste tło. To jest na innym wideo wytłumaczone wszystko. No i mam go tutaj zapisanego, widzisz, w katalogu e, images strzałka kropka P N G. I teraz popatrz, na to jest moja strona index H T M L. Muszę ją otworzyć w edytorze y, stron, tak, WebEdit. I otworzę też ją sobie w przeglądarce. Tutaj mam uwagę, dotychczas tego nie robiłem, dotychczas, żeby zobaczyć, jak wygląda moja strona, otwierałem stronę y, bezpośrednio przerzucając na serwer, dopiero wtedy ją otwierałem. W tym wypadku sobie poradzę prościej, bo otworzę ją od razu y, z dysku. Jeśli to jest strona H T M L, jeśli to nie jest żadne programowanie P H P, C G I, ani nic takiego innego, to sam H T M L jest obsługiwany przez zwykłą przeglądarkę, więc mogę ją otworzyć bezpośrednio z dysku. Tak? Mam ją otwartą. Teraz popatrz. Tutaj po pierwsze mamy filmik i tutaj po filmiku zaczyna nam się tekst. This is Orange Mint Full. Tutaj będziemy potrzebowali mieć przerwę. Tak? Takie przejście do następnej linijki. Więc teraz je zrobimy. Ok, popatrz. Tutaj teoretycznie tu mam zaczęty, tu mam kod, który jest odpowiedzialny za filmik. Teoretycznie jest odstęp pomiędzy filmikiem a tym napisem this is. Widzisz, jest ten odstęp, jednak na stronie tego odstępu nie ma. Na stronie tego ten odstęp nie jest widoczny, więc coś jest nie tak. E, słuchaj, teraz muszę wytłumaczyć, na czym polega <laughs> znacznik Enter, czyli znowu akapit. Na klawiaturze masz Enter, który w zwykłym edytorze tekstowym sprawia to, że przechodzimy do następnej linijki. Tutaj widzisz, przejdę na przykład dziesięć linijek, zapiszę i odświeżę w przeglądarce i zobaczysz, że odświeżam. Przeszłem dziesięć linijek, a dalej nie przeszłem żadnej linijki.
To jest, słuchaj, tak działa właśnie H T M L. Takie znaki jak Enter, czyli nowy akapit, nie działa w ten sposób. Nie działa w ten sposób, to ma swoje proste, banalne wytłumaczenie. Bo widzisz, mm, tutaj, żeby ładnie nam wyglądał ten kod H T M L, żeby się dało w nim ładnie poruszać, to widzisz, tu jest Enter po takim znaczku, e, tu są jakieś spacje, czyli takie odstępy. I dzięki temu, że na przykład tu zaczyna się w tym poziomie, te wszystkie li zaczynają się tutaj, tu się zaczyna U L, a tu się zaczyna ten div, tak? E, dzięki temu, że możemy sobie tak tutaj formatować, na przykład zaczyna P i tu się kończy P, dzięki temu, że sobie tak formatujemy, po prostu widzimy, e, co jest grane, bo gdyby nasz kod H T M L był zlanym kodem, czyli czymś takim, tak? I, e, wszystkie znaki Enter i wszystkie znaki spacji byłyby uznawane, e, to <laughs> zyskalibyśmy na tym, że wszystkie znaki Enter i wszystkie znaki Enter były uznawane, ale czytelność naszego kodu byłaby po prostu masakrycznie straszna. E, nikt by się w takim kodzie nie połapał, e, dlatego znaki Enter, czyli takie znaki, nie są uznawane w przeglądarce. Nie są uznawane, bo jeśli odświeżymy, to nie jest uznawany ten znak, że ja stawiłem nowy znak. E, dlatego one właśnie nie są uznawane, bo one tutaj w tym edytorze, e, służą do tego, aby ładnie sobie ten kod formatować. Tak? Czyli na przykład znak Enter służy do tego, że jak tutaj mamy div, to sobie zrobimy odstęp, e, i wstawimy kolejny div na przykład, tak? E, I wstawimy kolejny div i tak dalej. Dodatkowo chcemy sobie ten kolejny div wstawić kilka, e, kilka linijek dalej, żebyśmy mogli go łatwo formatować, więc albo spacją, albo tabulatorem, czyli tym znaczkiem tab na klawiaturze, który jest w klawiaturze czwarty od dołu z lewej strony, taki przycisk tab, albo nim robimy takie odstępy i one są właśnie tak robione. Służą do formatowania, więc takie znaki Enter nie działają, więc możemy je usunąć, nie są nam tutaj potrzebne, ale za to do otwarcia nowej linijki służy taka komenda jak B R. B R. Tak? Jeśli tu umieszczę B R, to jest od słowa break, czyli przerwa w angielsku. To mi zrobiło przerwę. Teraz jeszcze przy okazji, e, wiem, że miało być o obrazkach, <laughs> ale o obrazkach zacznę za chwilę, tylko jeszcze przy okazji tego B R pokażę Ci, co znaczy, co, o co chodzi z tymi spacjami. Widzisz? Wstawiam teraz spację, czyli teoretycznie po this powinien być taki długi odstęp i powinien być is. Jednakże jeśli to zapiszę i otworzę W przeglądarce odświeżam, to już nie ma żadnego odstępu. Dlatego nie ma żadnego odstępu, dlatego, dlatego mówiłem, bo tutaj spacje, tabulatory i tak dalej służą do tego, abyśmy sobie mogli sformatować plik H T M L do ładnego wyglądu. A jeśli chcemy umieścić kilka spacji koło siebie, do tego służy takie polecenie jak, zobacz, znaczek end, N B S P średnik. N B S P to jest skrót od Non-Breaking Space, czyli niełamliwa spacja. Spacja to jest taki odstęp, tak? Ale te odstępy, jak widziałeś, nie działają, ale działa coś takiego jak niełamliwa spacja, czyli sobie ją skopiuję, kontrol C i klikam kontrol V kilka razy i teraz będę miał ten odstęp. Takie N B S P nie będzie widoczne na stronie, ale za to na stronie będzie widoczna, widoczny odstęp, czyli spacja. Tak? Ok, dobra. E, chcieliśmy obrazek wstawić, tylko potrzebowaliśmy otworzyć nową linijkę, tak? Żeby ten obrazek wstawić, więc otwarliśmy nową linijkę i teraz wstawiam obrazek. Do obrazka służy komenda I M G, tak? I ona musi mieć parametry. E, parametrem musi być, tutaj ładnie się nazywa, i e, podpowiedzi, atrybut S R C musi być, tak? S R C to jest od angielskiego słowa source, skrót, a source to znaczy źródło. Czyli pokazujemy, mamy obrazek i musimy pokazać źródło obrazka. Pokazujemy to w apostrofach, albo pojedynczych, albo podwójnych. W tym wypadku to jest akurat obojętne. W P H P jest mała różnica, ale to kiedy indziej będziemy o tym mówić. I tutaj musimy podać źródło do obrazka. Teraz uwaga. Teraz uwaga, bo muszę Ci to pokazać, <laughs> jak to zrobić. Najprostszą metodą będzie, mm, pokażę Ci po kolei, co tu możesz wstawić i na końcu powiem, która z tych metod jest najlepsza. E, punkt pierwszy. Możesz wstawić coś takiego. Bardzo dużo ludzi to wstawia. Nie wiem, jak oni to robią, ale jakiś program właśnie do, mm, jakiś program do tworzenia strony to stawia. Czyli taką ścieżkę pod tytułem file, dwukropek, slash, slash, localhost, d, czyli dokładną ścieżkę, taką, nie wiem, czy pamiętasz, może kiedyś był DOS był, jeśli używałeś DOSa, tam takie ścieżki były bardzo często używane, czyli d, dwukropek, coś, coś tak. E, tutaj jest podobnie. I można taką ścieżkę wstawić i to będzie działać. E, będzie działać, ale będzie działać tylko i wyłącznie u Ciebie na komputerze. Mm. Wstawna nasza strona. Widzisz? Wstawiliśmy obrazek. I mówię, to działa tylko i wyłącznie u Ciebie na komputerze. To nie działa na żadnym innym komputerze, tylko na Twoim. Dlaczego? Mm, dlatego, że tylko na Twoim komputerze, na localhostie, czyli na lokalnym dysku, w katalogu D, w, w, na dysku D, w katalogu P E K, W podkatalogu strona jeden, w podkatalogu images i pod, jest plik strzałka P N G. Jeśli ktoś ma dokładnie taką samą strukturę pliku u siebie i ma strzał, ten plik u siebie na dysku, to u niego też to będzie działać. Ale w internecie to nie będzie działać. W internecie posługujemy się adresem względnym albo bezwzględnym. Teraz wytłumaczę, o co chodzi z tymi adresami względnym i bezwzględnym, bo to jest dosyć ważne. E, tutaj widzisz, popatrz, mogę zamiast tej strzałki wstawić link do jakiegokolwiek obrazka. Czyli ja sobie wstawię link do obrazka. Wejdę sobie tutaj, wejdę sobie na przykład na stronę i wstawię sobie, słuchaj, tutaj wstawię sobie link do tutaj tego logo, czyli klikam prawym przyciskiem, kopiuj adres odnośnika, kopiuj adres obrazka, tak, wstawię sobie i tutaj sobie wstawiam ten link. I teraz, jeśli to zapiszę, to pojawi mi się w tym miejscu, gdzie to wpisałem, na stronie pojawi mi się, i widzisz, pojawił mi się właśnie ten obrazek w tym miejscu. I to jest tak zwane adresowanie bezwzględne. Czyli bezwzględnie na to, gdzie ta strona będzie, ten adres zawsze będzie działać. Ale tak Ci nie radzę robić, bo widzisz, to, że tutaj jest ten obrazek w tej chwili, nie znaczy, że on tu będzie za jakiś czas. Jeśli ja usunę, jeśli ktoś usunie z, ze strony nagroda kropka p l ten obrazek i wstawi inny obrazek, to on się podmieni i tym samym na Twojej stronie też się to podmieni. Więc radzę Ci wgrywać wszystko na swój serwer. Jak to teraz zrobimy? Teraz wgramy ten plik strzałka P N G na serwer. Tutaj wchodzimy do Total Commandera. Tak. Łączymy się jak zwykle. Popatrz, tutaj mamy tą samą strukturę plików. Tak, i do katalogu images sobie wgram ten plik. Strzałka kropka P N G. Ja sobie wgrywam. Ok, i mam, widzisz, wgrany plik strzałka P N G. I teraz, skoro ja go tu wgrałem, to on jest pod adresem, mieliśmy tak, images strzałka P N G. Widzisz, pod tym adresem jest ten plik H T T P i to ma jest, to jest nasz adres do pliku. Więc jeśli tutaj w kodzie wstawię właśnie ten adres do pliku, tak, czyli taki stały, to będzie u mnie na stronie widoczny.
Hmm, odświeżę sobie. OK. Widzisz? Jest na stronie widoczny. I to jest właśnie ten adres. Jeśli tutaj kliknę prawym przyciskiem i dam kopiuj adres obrazka, wkleję adres obrazka, to właśnie pojawi mi się ten obrazek, tak? Ale tak też nie, nie radzę robić. Teraz się uczymy i używam takiej subdomeny kal dwadzieścia cztery kropka p l. Ale już na następnych lekcjach będziemy podpinali własną domenę do serwera. A jeśli będziemy podpinali własną domenę do serwera, to nam się ten adres zmieni. Będziemy mieli nie pek kropka kal dwadzieścia cztery kropka p l, tylko będziemy mieli własna domena kropka p l, tak? I też będzie łamane przez images i będzie łamane przez strzałkę. Jeśli nam się to zmieni, a my w kodzie umieściliśmy taki adres, to nam strzałka zniknie. A jeśli nam strzałka zniknie, to cała robota jest na nic. Więc yy, używa się tak zwanego adresowania względnego. Adresowanie względne polega na tym, że nie uzależniamy się od adresu, tylko uzależnimy się od struktury katalogu. Popatrzmy. Plik strzałka kropka p l jest w katalogu images w stosunku do pliku index kropka H T M L. My chcemy w tym pliku index kropka H T M L umieścić ścieżkę do katalogu images, tak? Przepraszam, że nie użyłem angielskiego, ale <laughs> z premedytacją to robię, bo nie wszyscy znają angielski. I ścieżka wygląda tak. Katalog łamane przez nazwę pliku. To jest ścieżka. Gdybym dał sama nazwę pliku i zapisał, tak, to mi się nie otworzy. Odświeżam, widzisz, nie mam obrazka. Tutaj powinien być obrazek, ale nie mam obrazka. Dlaczego nie mam obrazka? Bo tutaj nie ma pliku, nie ma pliku strzałka e, P N G. Gdybym tutaj umieścił ten plik, raz, widzisz, umieszczam go sobie tutaj też, czyli tutaj, tak jak dałem, e, popatrz, tu jest indeks H T M L i tu jest strzałka P N G. Nie trzeba wchodzić do żadnego katalogu, nie trzeba nigdzie wychodzić, e, żeby uzyskać dostęp do pliku strzałka P N G. Więc jest tak, jak tutaj jest zapisane. Nie trzeba ani wchodzić, ani wychodzić do żadnego katalogu. Więc skoro nie trzeba, to powinno działać. Odświeżam i działa, tak? No ale teraz usunę. Jeśli usunę stąd plik, to nie będzie działać. Zwykle właśnie obrazki stawiam do jakiegoś katalogu, po to, żeby nie mieć bałaganu tutaj. Więc jest tutaj w katalogu strzałka. A skoro jest w katalogu, w katalogu images, też musimy sobie ten katalog, tą ścieżkę napisać. Czyli piszemy images slash i strzałka. I tutaj pamiętam, nie używamy polskich liter i pamiętaj też na wielkość tych znaków, bo jeśli umieścisz coś takiego, tak, to to będzie działać. W Windowsie to będzie działać. Czyli no, pamiętaj, że dałem ostatnią literę dużą. W Windowsie to będzie działać. Już działa, tak? Ale jeśli to skopiuję na serwer, Ok. Jeśli to skopiuję na serwer, to widzisz. Tutaj na stronie działa. Teraz wchodzę na serwer i obrazka nie ma. A wszystko jest tak samo. Wszystko jest tak samo, tylko y, tutaj mam y, system obsługiwany przez Windows, a tu mam system obsługiwany przez Linux. Jeśli na serwerze będzie działał Windows, to też będzie działać. Ale jako że mam Linux, to Linux y, wie, że sprawdza, czy to jest duża literka, czy mała, a skoro było małe, no to to też musi być małe. Więc teraz zapisuję, kopiuję. I mam skopiowane. Teraz zarówno tutaj mi będzie działać, jak i na serwerze mi będzie działać ten obrazek, tak? Bo zmieniłem na małą literkę, bo jest mała literka. Słuchaj, i to na dzisiaj, na teraz tyle. Pamiętaj, czego się dzisiaj nauczyłeś. Nauczyłeś się trzech rzeczy, czterech rzeczy. Że e, spacja akapit to jest B R, tak? E, że przejście następnego akapitu to jest B R, czyli taki enter. Zamiast entera wpisujemy po prostu B R. Tak? I nauczyłeś się, że spacje to są N B S P, bo takie spacje zwykłe z klawiatury nie działają, bo takie służą w H T M L-u do tego, żeby nam H T M L ładnie wyglądał. Patrz, jak to ładnie wygląda, jest wszystko uporządkowane. Widzimy, gdzie się zaczyna li, gdzie się kończy to li. Gdyby te spacje, te tabulatory nie były aktywne, to byśmy tego nie widzieli, byśmy mieli takie zlane wszystko i było głupio, bo by było niewidoczne. Więc to pamiętaj i pamiętaj, że jak wstawiamy obrazki, i pamiętaj o obrazkach, że jest konieczne, znaczy warto, aby linki były właśnie względne, czyli takie, w których nie ma tego H T T P, a są za to względne ścieżki do katalogów, które będą działały niezależnie od tego, jaką, jaką będziesz miał domenę. I jeszcze teraz sobie wycentruję tą strzałkę. E, zrobię to najgorszą metodę, jaka jest możliwa, czyli najprostszą. E, center i zamykamy center. To, co jest w tych znacznikach, ma być po prostu wycentrowane. Ja mówię najgorszą metodą, jeśli to patrzy jakiś informatyk, który się zajmuje programowaniem, tworzeniem stron internetowych, no to powie, że to jest najgorsza metoda, ale ta metoda działa. Skoro działa, no to ją wykorzystamy. E, obecnie się tego mało korzysta, korzysta się ze stylów C S S, ale o stylach C S S będziemy mówić na innej lekcji. E, takie najprostsze metody zapamiętaj sobie, jeśli chcesz coś wycentrować, a inne rzeczy ci nie działają, pamiętaj, wpisz center na początku tego, co chcesz wycentrować, my chcemy wycentrować ten obrazek i na końcu też wpisz e, center zamknięte. Teraz zapiszemy i nam strzałkę wycentruję.
Jest taka najprostsza metoda na wycentrowanie czegokolwiek. Tak, odświeżamy. No i mamy wycentrowaną strzałkę, tak? Ok, słuchaj. Czyli to było na tyle. Czyli mamy centrowanie, e, znaczki, e, spacje, jak robić odstępy, jeśli nauczyłeś, i czym się różnią adresowanie względne, czym się różni adresowanie względne od adresowania bezwzględnego.